Witam wszystkich serdecznie. Dawno nie nagrywałem, bo tak naprawdę też czekam na ten odcinek z trenerem, który był już przekładany tak naprawdę jakiś czas temu miałem go nagrać, ale w ostatniej rozmowie z Marcinem Tarocińskim, jak rozmawialiśmy, no to powiedział mi, że przed Kielcami ani przed derbami to się po prostu nie uda. <clears throat> A mam nadzieję, że już po tym meczu będzie taka możliwość, że się spotkam z trenerem, że trener tu zasiądzie i że wreszcie nagram ten odcinek, na który mocno czekam i myślę, że też kibice mocno też czekają. Ale no niestety stało się jak się stało. Ja też chciałem się trochę odciąć i powiem wam przed tymi derbami, ja tydzień nie wchodzę na Twittera. Wczoraj wszedłem, ale tydzień nie wchodziłem na Twittera, bo ja chcę mieć luzik. Ja pamiętam, jak ja przeżywałem ostatnie derby, jak ciężko znosiłem i później po samym meczu byłem zadowolony oczywiście z wyników, różne były głosy, ale ja ciężko przeżywałem te derby. Tym razem nie. Tym razem nie, ja mam luzik, ja mam wywalone. W pewnym sensie oczywiście, mam wywalone. Zajmę się różnymi rzeczami przed samymi derbami. Na derby przyjadę już tam te 2,5 godzinki powiedzmy przed samymi derbami, przebiorę się, wyjdę, pójdę, tak jak na każdy kolejny mecz. Kibice bardzo się nastawiają i tak te transparenty, że wyjdźcie na boisko, na derby, jakby derby to było wszystko. Ja mam jedną prośbę do chłopaków. Nie przemotywujcie się tylko. Spokojnie, na luzie, z pokorą, chłodną głową. Wyjdźmy i wygrajmy na spokojnie, bez żadnego podgrzewania, bez jarania takiego jakiegoś zbędnego, bez zbędnych emocji. Nie przemotywujcie się, chłopaki. Znaczy może tak, o Koronie. Widzew, chłopaki zrobili w Kielcach coś niesamowitego. Ostatni mecz na szczycie, który my wygraliśmy na wyjeździe, to był w pierwszej rundzie ostatniego sezonu w trzeciej lidze w Tomaszowie Mazowieckim, gdzie wygraliśmy 2-1, gdzie tam chyba Mateusz chyba strzelił pierwszą bramkę, a drugą Radwan poklepał <clears throat> z Michałem Millerem i na koniec dołożył nogę Świder. Wygraliśmy, to był ostatni mecz, kiedy na szczycie, kiedy wygraliśmy. Później już niestety wszystkie mecze z szóstką w kolejnych, kolejnych sezonach z pierwszą szóstką kończyły się albo porażkami, albo remisami. No wyjątkiem tutaj było zwycięstwo w poprzednim sezonie z Arką u siebie, ale to był tak naprawdę incydent. To zwycięstwo w meczu o 6 punktów. Właśnie o takie 6 punktów jak my graliśmy, to słabo to jednak nam wychodziło. To było coś wielkiego. Ja wiem, że może wiele osób powie, że styl, w jakim wygraliśmy, to nie był jakiś cudowny, bo Korona jednak usiadła na nas, zepchnęła nas, tak mocno nas zepchnęła. Powiem szczerze, że tak zmotywowanego zespołu jak Korona i tak, który potrafił tak mocno na nas usiąść, to ostatnio była Arka. No ale Arka to był trzeci mecz i nie przez cały mecz. Trzeci mecz w sezonie, więc jeszcze to się wszystko zgrywało, ale na tym etapie no to ta Arka naprawdę bardzo, bardzo, bardzo chciała, ale my to przetrwaliśmy. Bardzo mądrze to przetrwaliśmy. Dzięki oczywiście też nie tylko, ale dzięki Kubie, bo Kuba to jest ja mam nadzieję, że świat o nim po prostu usłyszy kiedyś. Ja oczywiście jestem zadowolony, że Kuba gra w Widzewie i bardzo bym chciał, żeby Kuba długo grał w Widzewie, ale też z drugiej strony życzę Kubie innego świata piłki nożnej. I tak jak ostatnio mówię, ja się cieszę z każdego meczu Kuby, bo to może nie wiadomo jak długo potrwa, w każdym razie to co Kuba, to co wyciągnął, co wyczekał zawodnika, właśnie bramkarz musi wyczekać wszystko do końca, Kuba zawsze wszystko do końca wyczekuje. Obrona grała bardzo dobrze i to co napisałem na Twitterze, że za co najbardziej szanuję trenera Niedźwiedzia, to za to, że Kacper Karasek w tej pierwszej połowie w Kielcach, tak jak mówiłem wcześniej, on będzie miał straty, bo Kacper nie kalkuluje, chce zrobić coś więcej, ale tych strat było naprawdę, naprawdę sporo, nie? Naprawdę sporo miał Kacper tych strat. I wiem, tam chłopaki mi pisali na Twitterze, że cały zespół był do zmiany, no ale jednak Kacper tych strat miał najwięcej. I za co szanuję trenera Niedźwiedzia. Powiem wam pewną rzecz. Jak byłem w Widzewie, pojechaliśmy na mecz do Bełchatowa. I na rozgrzewce Mirek Szymkowiak złapał, coś go chyba zakuło w łydce, nie pamiętam dokładnie jak to było. No i trener Łazarek wziął Adriana Budkę. Wydaje mi się, że to był debiut Adriana Budki w Widzewie.
Ale mogę się mylić. W każdym razie to był sam początek gry Adriana Budki w Widzewie. Jeżeli nie debiut, ale wydaje mi się, że debiut. Wziął Adriana i mówi, żeby się rozgrzewał. No i Adrian oczywiście wskoczył na miejsce Mirka Szymkowiaka. Zagrał mniej więcej tak, jak Kacper Karasek w Kielcach. W tym sensie, że też miał sporo strat. No i trener Łazarek nie wytrzymał. 35. minuta, Adrian do bazy, nie? I za to szanuję trenera Niedźwiedzia, że po pierwsze, że nie zdjął Kacpra przed przerwą, że nie zdjął Kacpra w przerwie, że daje, nawet jeżeli masz straty, bo ja nie twierdzę, żeby aż tak, no Kacper miał, no nieważne, to masz straty, nie idzie coś, grasz, grasz i wychodzi i dał Kacprowi wyjść po przerwie, żeby mógł się zrehabilitować za swoje straty. Jak wybiera już zawodników, to jak słabo gra się, to gra się i tak dalej. A to bardzo buduje morale każdego z zawodników, daje mu komfort tego, że możesz popełnić błędy i nie będziesz od razu ściągany, nie? Wtedy trener Łazarek po prostu nie wytrzymał, a trener Niedźwiedź wytrzymuje, cały czas wytrzymuje w takim ważnym meczu jak z Koroną Kielce. Ja się bałem o to, czy trener podoła wyzwaniu w Widzewie, czy wytrzyma ciężkie momenty. My jeszcze nie mieliśmy żadnego ciężkiego momentu tak naprawdę w sensie takim, że nie burzy się kibicowsko, nie ma jazdy takiej. Ja i tak uważam, że to są najtrudniejsze chwile, kiedy po prostu przestaje iść. Za to cenię trenera Niedźwiedzia najbardziej. Mamy derby teraz. No i rozgorzała ogromna dyskusja na temat biletów, czyli dodatkowych. Karnetowicze zamówili 13,5 tysiąca mniej więcej. A, bo jeszcze jedna rzecz. Ktoś, kto wymyślił to, że trzeba się zapisywać na mecz, nie zwalniać, tylko zapisywać na mecz, to naprawdę, to z punktu widzenia to jest majstersztyk. Po prostu z punktu widzenia Widzewa. Bo my co mecz sprzedajemy 6-7 tysięcy dodatkowych biletów. To jest tak, jakbyśmy my na każdy mecz, mimo że mamy 18 tysięcy pojemność stadionu, sprzedawali 24-25 tysięcy biletów. Zysk jest ogromny. Prezes w rozmowie ze mną mówił tu wyraźnie, będzie chomikował kasę na wypadek COVID-a. I ludzie, i teraz tak, każdy inny mecz Widzew dostawał 6 tysięcy biletów kasy ekstra, tak? A tu na mecz na derby zostało raptem tam 2000 dodatkowych. I co? Widzew miałby na derbach, gdzie dla każdego kibica derby są niesamowitym wydarzeniem, każdy chce iść na ten... I w meczu, gdzie Niesamowitym wydarzeniem, tak jak Legia, czy tak jak Puchary Europejskie. I w takim meczu my mielibyśmy zarobić na biletach mniej niż na meczu ze Stomilem, czy z jakimiś innymi. No nie, no nie, no nie. I to jest, dla mnie to sprawa jest prosta. Nie wiem, ktoś wymyślił tą licytację, nie? Dlaczego my mielibyśmy zarobić? Prosta sprawa, no nie chciałeś kupić karnetu, tak? Nie chciałeś, wiedziałeś, że derby będą, nie chciałeś. No to niestety, jak chcesz iść na derby, musisz zapłacić ekstra. Po prostu. Ktoś tam mi, Josker mi chyba napisał. Może nie, może się pomyliłem. Ale napisał mi, że no nie każdego w dzisiejszych czasach stać na ten karnet, nie? No ale niestety takie są prawa życia, że tak powiem, że no jak nie stać mnie na pójście do kina, no to do tego kina nie idę. A ja bym chciał sobie na przykład teraz skoczyć ze spadochronem, moja córka też by chciała skoczyć, z komina byśmy chcieli sobie skoczyć tego w Szczecinie, co ma 250 metrów. No ale to jest wyprawa, to jest kasa, na to trzeba uzbierać, no na razie nie mam i no to nie skaczę. Po prostu, no. Wszyscy się nakręcają, o jak się nakręcają, ale też dużo ludzi pisze o tym kłopotach ŁKS-u, nie? Takie szydzenie takie fajne to jest jeszcze, takie inteligentne to jest spoko, ale takie śmianie się z ŁKS-u i tak dalej. Nie pamięta wół jak cielęciem był. U nas tak naprawdę dobrze organizacyjnie, znaczy polepsza się organizacyjnie od kiedy? Jak my byli, jak u nas było? Ja bym się tak nie śmiał, bo piłka nożna to sport generalnie uczy pokory. I kiedy zaczynasz być po prostu taki bezczelny, bez szacunku do przeciwnika, kiedy w ten sposób podchodzisz do sprawy, możesz się grubo przejechać. Sport jest my. Dzisiaj oczywiście jesteśmy na szczycie tabeli, ale nam zostało jeszcze chyba 7 meczów w tym sezonie. W tej rundzie, przepraszam, w tej rundzie. To jest jeszcze bardzo, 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 bardzo dużo. Tak, i sport jest taki. I tak nadal będę uważał, że nawet jak skończymy tą rundę, jak będziemy tam, tak nam dalej szło, to my mamy bardzo, bardzo fajne podstawy do tego, żeby dalej, dalej pchać się gdzieś tam, walczyć, walczyć, walczyć. Ale i tak półmetek, chociaż tu jest więcej niż półmetek, no bo to mamy 3 kolejki jeszcze kolejnej rundy, to nadal i tak nawet to nie będzie połowa drogi w moim przekonaniu. Kolejna runda Może zweryfikować, brutalnie sprowadzić na ziemię niejednego, może również sprowadzić nas, więc pokora i wyjdźcie chłopaki na ten mecz po prostu, na luzie, bez respektu do przeciwnika, ale z szacunkiem i biorąc pod uwagę, że ŁKS jest, ja będę się upierał, że to jest jeden z najtrudniejszych przeciwników, bo po pierwsze oni tak budują zespół, żeby mieć tych zawodników technicznych, grających w piłkę. Co prawda, tak jak rozmawiam z kumplami, którzy są kibicami ŁKS-u, no to twierdzą, że tu cały czas grają, grają, grają i nic z tego nie wynika. My też tak graliśmy i nic z tego nie wynikało. Ale to są derby. To jest może taki banał, że derby rządzą się własnymi prawami, ale tak jest, no tak jest. No ile razy już widzieliście, jak derby wygrywał ktoś, kto był na końcu tabeli gdzieś tam w końcówce, a przegrywał ten, co był w czubie. To no jest derby, to derby, no. Ale też z drugiej strony oczywiście nie nakręcałbym się na to jakoś w jakiś ogromny sposób. I słuchajcie, jest jeszcze jedna rzecz, bo to, że ktoś w Widzewie wymyślił, że się trzeba zapisywać i to, że Widzew ma 7, 6, 7 tysięcy kasy z biletów ekstra, to jest po prostu super sprawa, nie? Naprawdę super sprawa z punktu widzenia finansowego. My musimy zbierać kasę na ewentualne, no bo prezes musi gdzieś tam patrzeć na to, żeby co będzie dalej, tak? Przyszłościowo prezes ewidentnie mówi, że przyszłościowo chce patrzeć i patrzy ewidentnie przyszłościowo, więc musi kasę zbierać na to, żeby dołożyć tutaj gdzieś do infrastruktury, żeby ewentualne jakieś delikatne korekty w zimę, no nie tyle korekty, co jakieś tam małe wzmocnienia, no na wszystko trzeba mieć kasę, tak? Też zbiera kasę na to, na to, żeby dyrektor sportowy miał jak pracować, tak? W związku z czym Widzew optymalizuje zyski. Jeszcze pewnie nieraz się wkurzę, że coś, że Widzew nas doi, nie? No ale żeby Widzew się rozwijać, musi nas trochę podoić. No niestety taka jest prawda. Każdy chciał, żeby Widzew wykorzystywał potencjał Widzewa. W przypadku derbów ten potencjał jest wykorzystywany. To się wiem, że niektórym może nie podobać, ale kurczę, no mamy się rozwijać, różne rzeczy są potrzebne, więc się po prostu rozwijajmy. No ale w każdym razie wracam do tematu, o czym chciałem powiedzieć. Przychodzi te 6 tysięcy, 7 tysięcy co mecz nowych ludzi.
No i rozglądam się wokoło. Jest bardzo, bardzo mało tych osób, które zawsze przychodziły na stadion. Są świeżaki, że tak powiem. I niestety to też ma swoje konsekwencje negatywne, że trybuna C, tak jak wcześniej po prostu tam ruszaliśmy, my jako trybuna C, jak huknęliśmy, no to nie było głośniejszej trybuny. I ten doping, ja powiem wam, ten doping się niósł i ciągnął cały stadion, bo zegar zegarem napędzał nas, ale my napędzaliśmy dalej cały stadion. I powiem wam szczerze, że tak słabo, w związku z tym, że tam są świeżaki, tak? Tak słabo, jak w tym sezonie na C z dopingiem nie było nigdy, ja sobie nie przypominam. Wiadomo, początek samego stadionu, ale jak tylko się bujnęło, to tak słabo, słuchajcie, ja drę mordę za 5, 6, nie? Bo ja mam po prostu, ja mam taki młotek w głosie, że po prostu słychać mnie wszędzie. Ale rozglądam się tutaj, Bielik obok mnie daje czadu, Hofi gdzieś ten, za mną też daje czadu, jeszcze tam jeden ziomek, kilka osób w tą albo w tą, zależy on gdzie siedzi, bo my to różnie, siedzi, stoi, bo my to różnie sobie tam się układamy. Też żeryja i tak dajemy, próbujemy pociągnąć na maksa trybuny, ale tak rozglądam się dookoła, a tu jest cisza. Patrzę na tych, no nie ma. Po prostu zanika tradycja dopingu na C. I tu mam ogromną, to jest pomysł Bielika akurat. Tu mam ogromną, ogromną prośbę do zegara. Słuchajcie, bo naprawdę zanika. Szkoda by było zniweczyć to, co było budowane przez tak długi czas, że stadion odlatywał. Stadion odlatywał dlatego, że C szło. Szkoda, żeby się to popsuło, bo my próbujemy tych ludzi pociągnąć, ale to jest bezskutecznie. Mam prośbę do zegara. Słuchajcie, już były takie mecze, gdzie wysyłaliście spod zegara trzech chłopaków, nie wiem, z megafonem porozstawionych po C. Nie wiem, czy było dwóch, czy było trzech. Wydaje mi się, że było trzech, którzy napędzali to C. Wiadomo, żeby to nie było tak, że ej, ty śpiewaj, bo jak nie, to to... Wiadomo, że nie o to chodzi, nie? Ale chodzi o to, żeby ich napędzić, nakręcić, taką lekką presję na nich nałożyć, bo naprawdę zanika C, jeżeli chodzi o doping. A jeżeli zaniknie C, przestanie być doping na C, to może się zdarzyć tak, że zaczną ludzie wsiadać na krzesełkach, już nie będziemy stać. Jak to padnie wszystko, to jest moment, w którym moim zdaniem nie można tego przeoczyć, nie?
Uważam, że mam prośbę. Jeżeli się da, wyślijcie trzech chłopaków, tam na pewno znajdzie się trzech takich, będziecie, nie wiem, na słuchawkach jakiś, nie wiem, jak to tam funkcjonuje, żeby pociągnęli, oczywiście wiadomo, że zegar daje impuls, a trzech chłopaków porozstawianych na C z megafonem, napędzających tych nowych ludzi, którzy muszą się wdrożyć, żeby ten doping, bo naprawdę bardzo, bardzo, bardzo słabo C wygląda. C rusza tylko po jakiejś akcji i to jest, nie wiem, 5 sekund dopingu i cisza, jakby wszyscy usiedli na tych krzesełkach. Bez kitu, nie? Jest słabo. Z tym na C jest dramatycznie słabo. Tak cichej trybuny C to tutaj nie było od początku nowego stadionu. Znaczy od początku, kiedy to się rozkręciło. Coś z tym trzeba zrobić, bo tych nowych ludzi trzeba zarazić, nakręcić, napędzić, nie? Wiem, że wielu z nich jeszcze nie zna przyśpiewek, ale jak będzie gdzieś tam lekka taka presja gdzieś z dołu, tam chłopaka z megafonem, to ruszy mocniej i uważam, że... I tu mam prośbę, nie? Bo to Bielik ma rację, nie? Że trzeba ruszyć C, bo siada strasznie, siada strasznie. No i co? I słuchajcie, to co chciałem, to powiedziałem. Mam nadzieję, że w kolejnym tygodniu będzie ten trening, ten odcinek z trenerem. Bardzo proszę trenerze, no. Tutaj musimy sobie pogadać, ja mam do trenera bardzo, bardzo, bardzo dużo pytań i mam nadzieję, że te najważniejsze mecze, no bo to były dwa takie najważniejsze z punktu widzenia tabeli chociażby, tak? ŁKS wiadomo, że to będzie zespół, który się będzie liczył. Prędzej czy później gdzieś tam wystrzeli do góry, więc mamy mecz o 3 punkty. Już 1 za 3 wygraliśmy, wygrajmy ten również, ale jestem przekonany, że trener nastroi chłopaków w odpowiedni sposób. Trener zaskakiwał już, zaskakuje za każdym razem, naprawdę zaskakuje za każdym razem i człowiek nie dowierza, że to jest możliwe, że tak fajnie idzie i szanujmy to, że fajnie idzie i utrzymajmy to, fajnie idzie, bez ciśnień, spokojnie wyjdźmy na ten mecz na luzie. Wiem, że tu wszyscy naciskają gromy z nieba, błyskawice, pioruny, tornada, że ma być po prostu spokojnie, chłopaki. Wyjdźcie na spokoju, z pewnością siebie, ale ostrożnie. Oczywiście, no ale bez przesady, bo trener też wiadomo, że nie jest taki, żeby tutaj nie wiadomo jaką wielką ostrożność.
Powodzenia, chłopaki. Widzimy się na derbach. Wiem, że na derbach to z tym dopingiem pewnie nie będzie ciężko, że tam już ta C ruszy, ale naprawdę jeżeli chodzi o te inne mecze, to trzeba coś z tym zrobić, nie? C nie może być takie ciche. Się tam dziwnie czuję, po prostu jak taki rodzynek, nie? Jeden rodzynek w cieście, no nie jeden, bo jest nas tam... Nie, ale naprawdę to jest garstka ludzi, którzy ciągną tą trybunę. Widzimy się na derbach. Idę tam spokojnie, wierzę w chłopaków. Nie wiem, kto wyjdzie na boisko, ale wiem, że trener jak zwykle będzie doskonale wiedział, kto ma wyjść i co zrobić i jak to zrobić. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, trzymajcie się, na razie i do zobaczenia na derbach. Trzymajcie się.